Cześć wszystkim, z tej strony Andrzej, a dzisiaj w dwóch bajtach lecimy w kosmos. Dzisiaj zagramy w grę o nazwie Kerbal Space Program, w której wcielamy się w małe zielone ludziki, które bardzo chcą polecieć w kosmos. Jednak ich technologia nie jest taka do końca dobrze dopracowana. Powiedzmy, budują rakiety z tego, co udało się znaleźć w śmietniku i w szafie, czyli trochę tak jak ja buduję swoje konstrukcje. Dzisiaj połączymy tą grę z urządzeniem zbudowanym na bazie Arduino. Moim dzisiejszym celem jest zbudować urządzenie, które przeniesie informacje z gry, konkretnie wysokość, na jakiej znajduje się nasz okręt kosmiczny, na wyświetlacz, który jest fizyczny i leży na biurku. Chodzi o to, żeby dodać odrobinę realizmu do kompletnie wirtualnej gry. Ale na początek chciałbym wam pokazać, o co właściwie w tej grze chodzi, bo tak moglibyśmy budować sobie do woli, a część z was w ogóle nie widziała jeszcze tej gry na oczy, co jest niedopuszczalne. Rakiety można budować totalnie dowolne, jakie człowiek ma ochotę. Przy czym używa się gotowych elementów, bo inaczej to byłoby niemożliwe, jakby tak składać śrubka po śrubce. No a cała frajda polega na tym, że jak już zbudujemy naszą straszliwą konstrukcję, to możemy załadować do niej trzech śmiesznych zielonych ludzików i wysłać ich w kosmos. Właśnie najfajniejsze w tej grze jest to, że ona nie próbuje ograniczać gracza na siłę. To znaczy, jeśli ja bym teraz zdecydował, że Jebediah Kerman ma wysiąść z rakiety w trakcie, jak ona się wznosi, to nie ma żadnych powodów, żebym tego nie zrobił. Czy obawiam się, że skazałem go teraz na śmierć. Powiem szczerze, spodziewałem się, że się chwyci drabinki. 3, 2, 1. Ups. Aha, co to? Jej! Też chciałem zbudować UFO. 3, 2, 1.
A więc tak wygląda gra, a teraz czas zabrać się do roboty. W dzisiejszym odcinku udział biorą chiński wyświetlacz do Arduino. Link oczywiście wrzucę w opisie. To jest bardzo fajny wyświetlacz wielofunkcyjny, który pozwala na to, żeby komunikować się z nim nie używając zbyt dużej ilości, nazwijmy to, zasobów, ponieważ piny w Arduino są bardzo cennym zasobem, ponieważ zwykle ich ilość jest ograniczona. Mamy jakieś 12 pinów, czasem trochę mniej, czasem trochę więcej. Więc każdy dodatkowy przycisk, czy każdy LED, który chcemy zapalić bezpośrednio używając pinu, kosztuje jeden pin. W przypadku takiego wyświetlacza za stosunkowo niedużą cenę 3, a w pewnych okolicznościach także 2 pinów, dostajemy całą masę atrakcji, ponieważ dostajemy 8 przycisków, 8 dwukolorowych diod i 8 siedmiosegmentowych cyferek wyświetlacza. W komplecie z wyświetlaczem dostajemy standardowy kabelek, taką tasiemkę. Tą taśmę podłącza się tutaj. Standardowo będę używał Arduino Nano, mojej ulubionej konstrukcji z serii Arduino, którą charakteryzuje się bardzo niedużym rozmiarem. Konstrukcją, która pozwala na wetknięcie jego bezpośrednio w płytkę stykową i faktem, że może on także robić za źródło zasilania do naszego projektu, jeśli projekt nie jest za bardzo prądożerny. Arduino Nano nie jest najtańszą wersją Arduino, ponieważ no, technologicznie jest dosyć zaawansowane. Zwykłe Arduino można zrobić na płytce dwuwarstwowej. Arduino Nano ma bodajże 5 warstw, więc to nie jest, jest to trochę droższe w produkcji. Jedyne, czego mu brakuje, to to, że nie pasują do niego standardowe dodatki do Arduino, jak to się mówi, shieldy. Po prostu nie można robić tej takiej kanapki, że się na warstwy nakłada gotowe elementy, ponieważ no, nie jest do tego przystosowany. Więc nasz wyświetlacz. Te piny to oczywiście zasilanie, dwa piny, które służą do komunikacji, czyli pin, na którym przesyła się dane i zegar. I trzeci pin, który służy do wybrania, do którego wyświetlacza mówimy, ponieważ jeśli wyświetlacze można łączyć w, nazwijmy to taką magistralę, to trzeba zdecydować, do którego piszemy, ponieważ zarówno pin danych, jak i zegar są wspólne, natomiast pin strobe są osobno dla każdego wyświetlacza. Po stronie połączenia będzie Arduino. I teraz jakie podłączymy, to nie ma specjalnego znaczenia, byle później zapamiętać, które wartości wpisać w kodzie. Właśnie za to uwielbiam elektronikę cyfrową. To jest cały schemat. Wszystko, co musimy wiedzieć.
W celu podłączenia tej wtyczki do płytki stykowej wykonałem takie dziwne urządzenie. Ono jest strasznie brzydko zrobione, ponieważ wykorzystałem płytkę, która nie ma połączeń, to oni to nazywają płytką prototypową. Tutaj w tym przypadku musiałem przepchnąć druciki z jednej strony płytki na drugą, czyli przylutować tutaj do pinów gniazda, przeprowadzić przez te dziurki po to, żeby przylutować tutaj z drugiej strony do gold pinów. Co może nie jest najsprytniejszym rozwiązaniem i najbardziej opornym, ale no. Na płytce stykowej jest już wetknięte Arduino. Tak jak w poprzednim projekcie wetknąłem je na samej krawędzi dla łatwego dostępu do portu USB. Oprócz tego podłączyłem już, powiedzmy to, wyprowadziłem zasilanie z Arduino na tą szynę, która idzie dookoła płytki stykowej, po to, żeby dookoła płytki mieć dostęp do masy i do zasilania. Drugim krokiem jest wetknięcie przejściówki, którą zrobiłem wcześniej. A oto cała sprzętowa warstwa konstrukcji. Nie ma tego zbyt wiele, ale na tym polega cały urok, że podłączenie tego wyświetlacza jest stosunkowo proste i wystarczy te 3 czy 4 druciki wpiąć i będzie działać. Przynajmniej taką mam nadzieję. Dla wszystkich, którzy obawiają się, że z braku jakiegoś sprzętu typu lutownica, czy jakiś taki inny osprzęt warsztatowy, czy płytka stykowa, nie będą mogli wykonać tego projektu, taki szybki hint. Załóżmy, że mamy Arduino Nano i ten wyświetlacz i to jest wszystko, co mamy. Jedyne, co potrzeba, żeby wykonać ten projekt, to są takie oto kabelki, którymi można spiąć to razem bez udziału płytki stykowej, lutowania czy czegokolwiek. Z jednej strony podłączamy do płytki stykowej, a z drugiej strony do Arduino. Rzecz upraszcza fakt, że Arduino zasila się z USB i przez to samo USB można zasilić również wyświetlacz. Idealny projekt na pierwszą zabawę z Arduino. Skoro układ jest już gotowy, to czas, abym przeniósł się do komputera. Nasz licznik, żeby działać, potrzebuje jeden dodatkowy element. Wewnątrz gry do rakiety musi być przymocowana specjalna antena, która będzie wysyłać pakiety prosto na nasz wyświetlacz. Naprawdę. To jest właśnie ta antena. Ta antena jest częścią moda, który trzeba doinstalować do gry. Link znajdziecie w opisie do filmiku. Po zainstalowaniu moda do gry i jak się kliknie tutaj w tę antenę i w ten przycisk, otwiera się przeglądarka, w której można obserwować wszystkie parametry lotu i sterować lotem. Właśnie dzięki temu pluginowi. I teraz kolejnym krokiem będzie podłączenie się do tego samego protokołu aplikacją w Javie, która będzie pobierać informacje z gry i przesyłać je na wyświetlacz.
Fragment kodu, który teraz widzicie, jest klejem spinającym całą konstrukcję razem, ponieważ jest to główna klasa aplikacji, która składa się z dwóch podstawowych elementów. Pierwszym elementem jest kawałek kodu, który komunikuje się z pluginem gry. Łączy się za pośrednictwem protokołu WebSockets i pobiera informacje, którymi jesteśmy zainteresowani. Drugim elementem jest klasa, która odpowiada za komunikację z wyświetlaczem, a konkretnie z Arduino, który dopiero steruje wyświetlaczem. W związku z tym potrzebny jest również kawałek kodu, który będzie uruchomiony na samym Arduino. I to jest ten kod. Tego kodu nie ma zbyt dużo, jest stosunkowo prosty. Podobnie jak program w Javie i ten wrzucę na GitHuba, użytkownik 2 bajty, link znajdziecie pod tym filmikiem. Ten kod w zasadzie zajmuje się tylko odbieraniem komunikatów z komputera i wołaniu odpowiednich metod z biblioteki sterującej wyświetlaczem. A oto efekt, czyli działająca konstrukcja. Tego startu nie zaliczyłbym do najbardziej udanych. No, tu znowu coś poszło nie tak. Zdarza się. Jak myślicie, jak może wyglądać kradzież rakiety? Ostatni filmik jako dowód, że to nie jest magia fotomontażu. Dziękuję Wam za uwagę, życzę Wam wszystkim miłego dnia i jeśli podobało Wam się to, co widzieliście, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału i oglądania 2 bajtów. Jestem potworem.